Siema, to Pedro i teraz w moim kolejnym F B. Dzisiaj um, otworzymy sobie przesyłkę od Kamil trzy jeden osiem sześć plus tutaj mam tak, te cztery koperty. E, wysyłam nagrody dla zwycięzców i tutaj dla Kamila będzie kolejna. Tutaj mamy wszystko przy, przygotowane. E, tak jak się umawialiśmy, Kamil, e, ja to niedługo zapakuję i idę na pocztę. Więc otwieramy przesyłkę od Kamila. Okej. Tak. Tak to wygląda. I mamy wymiana i gratis. I tutaj dzięki za wymianę, pozdrawiam, Kamil trzy jeden osiem sześć. Tak, to jest od Kamila. I co nam tutaj Kamil wysłał? Okej. Tutaj dobrze zapakowane. I tak tutaj mamy wymianę, a tutaj mamy gratis. Już widzę, że karty w dobrym stanie. Tutaj mamy tak Konoplianka, Mellberg, Rolando powtórka, Jakobsen, Pogrebniak i karty z T-Mobile. E, Rymaniak, tego nie wiem czy mam. Abbesz powtórka, Mielcarz powtórka, Kamiński powtórka, Pinto powtórka. E, z Champions League mamy Cannavaro powtórka, Negredo powtórka, Bolaños, Riera, Akinfiejew to jest nowa karta, Commons nowa karta, Cardozo powtórka, Helton, Vermeer to jest nowa karta i Thiago Silva chyba nowa. A więc tak wygląda, jeśli chodzi o gratisy. I teraz karty umówione, a więc tak. Tutaj z Match Attax Bundesligi Serkan Sarer, z Euro Rising Stary Alcantara, Strootman i Dżagojew, logo Górnika Zabrze z T-Mobile, Star Player Lionel Messi, super. Lionel Messi. Tutaj mamy jeszcze Reyne, goal stopper, Pierre Emerick, Aubameyang, Impact Signing z Borussii Dortmund. Więc tak wygląda ta wymiana, naprawdę bardzo się cieszę z Messiego. Kolejna karta z Ekstraklasy i tutaj z Bundesligi, naprawdę super, dzięki Ci, Kamil. Też dzięki za gratisy, taka folijka jeszcze. I, i co tu więcej mówić, e, przesyłkę już niedługo do Ciebie wysyłam. Powinna dojść jak najszybciej, oczywiście priorytetem wysyłam. I ja już się żegnam z Wami, do zobaczenia, cześć.